Ten film to jest taka moja odpowiedź na pytania, które często dostaję a propos mojej żółtej Grand Vitary, mianowicie co to za lakier, czemu ta struktura jest taka chropowata, ile to kosztuje, czy sam to robiłem. No i najważniejsze pytanie, czy rzeczywiście jest to tak odporne na wszelkie gałęzie, zadrapania i uderzenia.
Zrobimy teraz mały test wytrzymałości Kobry. Spójrzcie na to.
Najbardziej popularne powłoki to oczywiście Raptor i Cobra. Cobra jest produktem polskim, dlatego wybraliśmy się do producenta tego specyfiku, żeby odpowiedział nam na nurtujące nas pytania.
Dzisiaj pokazujemy Wam zastosowanie Kobry, ale pamiętajcie, że Novol to największy polski producent materiałów dla lakiernictwa samochodowego.
Ogólnie dużo ludzi sądzę, że myśli, że Kobra to jest zwykły baranek, jednak to jest produkt dwukomponentowy.
Powłoka poliuretanowa to specjalna kompozycja żywic, bardzo odpornych na zarysowania, dodatkowo bardzo elastyczna.
Żeby udowodnić, że można to wykonać samodzielnie, co oczywiście daje nam oszczędności, a po drugie satysfakcję, spotkałem się z osobą, która właśnie w taki sposób pomalowała swojego Jeepa.
No myślę, że główny powód to był taki, żeby ochronić tą blachę i ten lakier oryginalny tego samochodu przed gałęziami, jakimiś różnymi wystającymi elementami, gdzie <laughs> jedziesz przez krzaki, bobrujesz i nie szkoda po prostu zarysować ten samochód, tak? Ponieważ na tej powłoce wszystkie rysy są albo mało widoczne, albo w ogóle niewidoczne. Więc to była główna, główna przyczyna tego, żeby się zdecydować na Kobrę. Fajnie ta struktura się komponuje jakby z samochodem. Trzecia, no to przede wszystkim zmiana koloru samochodu, bo był zielony i taki był <laughs> oryginalny zielony, więc chciałem go zmienić na czarny. Samemu, tak? No bo to było też istotne, żeby to zrobić samemu, nie prowadzić samochodu do lakiernika.
Jak widać, kolejna osoba porwała się na troszkę grubszy remont samurajka.
Ja to wybrałem dlatego, ponieważ nie mam umiejętności lakiernika, a ten specyfik można kłaść wszystkim, gdzie się chce, jak się chce. Generalnie pomysł był taki, żeby no po prostu pomalować tą ramę. Ja oczywiście nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, więc zaczęliśmy z kolegami, jeszcze dwóch innych kolegów mi pomagało. Szlifowaliśmy diaksami, szczotkami, wszystkim do gołego metalu. I potem zabezpieczony podkładem, bo tam jest potrzebny podkład ten epoksydowy do tego nowola. Podkładem pomalowane, psiknięte w jeden dzień. Tu, gdzie pójdzie buda, stwierdziłem, że tam muszę mieć grubą warstwę tego, więc wziąłem zwykły, normalny pędzel i pędzlem malowałem na grubo górę, ze względu na to, że tak tego nie będzie widać, a będę miał święty spokój, że jest dobrze zabezpieczone.
Kobra nie jest takim specyfikiem, żeby nam wszystko wyleczyła. Najpierw musimy przede wszystkim oczyścić dobrze korozję, zabezpieczyć to podkładem reaktywnym lub nawet co, że tak powiem, wymienić element, bo czasami się zdarza, że niektórzy sobie reaktywują element pianką, tak, do okien montażową, później na to szpachlują, ale to i tak po czasie Tam wejdzie trochę wilgoci i nam to tak czy tak rozsadzi. Także poleciłbym najpierw dobrze oczyścić, jeśli są dziurki, wyspawać, zaspawać. Dopiero położyć podkład reaktywny, na to akrylowy lub podkład epoksydowy.
Podłogę w Samuraju robi się w ten sposób, że jeździ się do miejsca, gdzie można kupić bardzo dużo blachy na metry, najlepiej grubej. Następnie bierze się młotek 5-kilogramowy, kawałek kowadła i się ją po prostu wygina. I tyle. Najprostsza rzecz. Kupowanie oryginalnej podłogi, co graniczy z... Chyba nawet nie ma, mi się wydaje. Nie wiem, jak czy słyszałeś o tym, żeby ktoś kupił oryginalną podłogę, czy tam jakieś reparaturki. Nie wiem, czy istnieją. Jest bez sensu. Tak samo wycinanie ze starych samurajów podłogi, która jest zdrowa, też jest bez sensu, bo ta podłoga jest po prostu cienka. To jest taki zabieg na kilka lat. Kupowane były arkusze blachy grubsze oczywiście, bo samurajowa blacha, nie mam pojęcia ile ma, bo nie mierzyliśmy. To jest blacha trójka wszędzie. Zresztą może pasuje, bo to jest nowa podłoga. A tu jest oryginalna samurajowa podłoga. Kawałek, jedyny kawałek oryginalnej podłogi, który został. I to jest ta różnica. Tak samo progi tutaj. One mają 7 mm.
Z tego, co widzieliśmy, to największym problemem jest przygotowanie samochodu do malowania, bo oczywiście trzeba wszystko rozebrać, porozkręcać, zabezpieczyć, no i oczywiście odpowiednio przygotować, bo od tego zależy trwałość powłoki, którą położymy.
Przygotowanie podłoża pod kobrę to jest odtłuszczenie, dobre zmycie elementów zmywaczem wstępnym, później zmywaczem silikonowym, uniwersalnym. Bierzemy, po prostu matujemy gradacją papieru od 280 do 320 elementy. Jeśli przeszlifujemy do gołego metalu, powinniśmy odizolować to podkładem epoksydowym.
Moim zdaniem trzeba ściągać lakier jednak, matowić i podkładować i dopiero malować, bo na lakier nic nie wyjdzie. To nie ma takich środków, które na lakier będą się trzymały. Znaczy trzymać się będą przez chwilę, ale za rok znowu będzie pękać, albo będzie się ważyć, albo coś innego się będzie działo.
Już o, proszę bardzo. To odchodzi, dlatego że to nie zostało wyczyszczone. Ja teraz widzę, że to w ogóle nie było zmatowione. I to wychodzi teraz, po roku czasu dopiero. I mówię, kurczę, jakbym się przyłożył do tego lepiej, to tego by po prostu nie było. A to zobacz.
Proporcja mieszania jest 3 do 1. Utwardzacz już jest przygotowany na całą puszkę kobry. Wlewamy cały utwardzacz do kobry. Mieszamy przez minutę do 2 minut, mieszając cały czas, aż wymieszają nam się utwardzacz z komponentem A. To jest tak proste lakierowanie elementów, że nie ma znaczenia, czy jedziemy od góry, czy od dołu. Wiadomo, jak robimy auto w kilku kolorach, zaczynamy zawsze od dołu, od grubej struktury, później przechodzimy na wyższe etapy samochodu, sobie obklejamy jak najmniejsze elementy, tak? No wałek ja testowałem na wałku piankowym.
Co prawda zostawia nam taką grubszą strukturę. Pędzlem też się da, także nie ma z tym żadnych problemów. Nasz kolega z działu, <laughs> co prawda nie jest lakiernikiem, lecz użył kobry do wymalowania taczki. Ogarnął to pędzlem i wałkiem i powiem szczerze, że jest bardzo z tego zadowolony.
Przy użyciu różnych pistoletów i różnych dysz możemy uzyskać wielorakie struktury. Od typowego baranka do prawie gładkiej struktury, która przypomina lakier samochodowy.
Tu jest dysza najpierw 1,4, później napylone 2,5. Tu jest dysza 2,5, 2,5, 2,5. A tu jest efekt z dodatkiem antypoślizgowym.
Jest to specjalny zestaw minerałów, który powoduje, że powłoka staje się bardziej ostra. Możemy nią pokryć na przykład wnętrza skrzyń ładunkowych, dzięki czemu cała podłoga staje się bardzo bezpieczna.
Jaka jest różnica w dyszach? No, ta po prostu pluje tym lakierem.
Możemy zacząć, jak ktoś ma wprawę, od dyszy 1,4, uzyskujemy wtedy gładszą strukturę. Dysza 4,0 to jest takie bardzo uproszczenie. Oddalamy pistolet gdzieś tak 20-30 cm od elementu i natryskujemy kobrę bez żadnego problemu. Możemy też zrobić kobrę w kolorze, tak jak tu widzicie, i czarną. Ogólnie możemy też popełnić trzy takie podstawowe błędy, które zauważyliśmy, czyli dodawanie za dużo pigmentów, czyli maksymalnie 15% pigmentu powinniśmy dodać do naszego produktu. Te pigmenty wyjdą na wierzch i te pigmenty będą nam się rysowały, a kobra będzie po prostu pod spodem. Drugim aspektem to jest przedozowanie utwardzacza. Dużo osób robi to, że tak powiem, na oko. Powinniśmy korzystać z wagi. W karcie technicznej mamy wszystko dokładnie opisane, ile produktu A, produktu B, ile nawet dodatku antypoślizgowego, bo jeśli ktoś doda za dużo też dodatku antypoślizgowego na oko, to później ten dodatek nie jest w stanie się wtopić w tą kobrę i może być taka sytuacja, że nam się będzie wykruszał ten dodatek antypoślizgowy.
Przygotowałem specjalnie dla Adama maskę. Wyciągnąłem ją gdzieś tam, bo leżała od roku gdzieś tam, nie wiem nawet gdzie ona leżała. Odkopaliśmy ją, zmatowiliśmy ją, pomalowaliśmy podkładem. Zalecenie producenta jest, żeby dmuchać od dwóch, w przedziale od 2 do 4 barów.
Strukturę, którą chcieliśmy uzyskać, robiliśmy sobie testy wcześniej na elemencie, który był pryskany pod różnym ciśnieniem, tak przede wszystkim ciśnieniem i końcówką. Założyliśmy końcówkę bardzo cienką i daliśmy duże ciśnienie. Okazało się, że wychodzi nam bardzo drobna gradacja tej powłoki, więc potem zmniejszyliśmy to ciśnienie i w końcu zmniejszyliśmy to ciśnienie do 1,7, 1 chyba 8 bara. I zamieniliśmy końcówkę na trochę większą, w związku z tym ta struktura wychodziła, ta gradacja wychodziła większa, o taką nam chodziło. Tak naprawdę to tylko odległość ma znaczenie, no i jakby sam sposób malowania, czyli taka gładkość malowania, nie wiem jak to powiedzieć, ale chodziło o to, żeby robić to jednym gładkim ruchem, ponieważ jak się zatrzymujesz w miejscach, to niestety wtedy ta struktura spływa, ponieważ jest jej dużo i ona jest po prostu no mokra po prostu i wtedy płynie.
Sądzę, że na całe auto to sądzę, że tak jest potrzebne około 7 kompletów kobry. To jest gdzieś tak około koszt 700 zł sama kobra. Do tego doliczymy jakieś papiery, materiały ścierne, papier do obklejania. To się zrobi gdzieś koszt około tam 1000-1200 zł maksymalnie.
Chyba 2 dni samo przygotowanie samochodu, to tak myślę czyszczenie, oklejanie to takie całe 2 dni. Natomiast samo malowanie trwa bardzo szybko, ta kobra schnie, ja wiem, 15 minut, więc nałożenie samej struktury trwało bardzo szybko.
Zajęło nam to około 4 godzin pracy w kabinie lakierniczej. Kobra nie ma zbyt dużych wymagań, więc możecie to równie dobrze zrobić w swoim garażu. Powłoka osiąga trwałość użytkową po 3 dniach, a trwałość całkowitą po 7 dniach w 20 stopniach.
Teraz dopiero czuję, że to było warte, naprawdę, bo teraz tak, po każdym terenie jedziesz umyć samochód, więc mycie samochodu, tego samochodu, po naprawdę takim mocnym bobrowaniu, no to jest 20 zł maksymalnie na samo płukanie. Nie używasz żadnego proszku typu, nie wiem, 60 stopni i tak dalej, tylko płukam go po prostu na myjni, o to błoto schodzi sobie bardzo fajnie z tego. Więc to jest mega plus. No, następna rzecz, no to po prostu te krzaki, tak? Te wszystkie patyki, które gdzieś tam mogą wystawać, mogą nam uszkodzić samochód, czy zadrapać go po prostu, no to nie ma tego po prostu, tego nie ma. Tu jest taki błyszczący, a tu się tak troszeczkę zmatowił, ale to była bardzo duża, no, kawałek konaru, który wystawał i pojechał po całym samochodzie, całą wagą samochodu, więc <laughs> wydaje mi się, że to uszkodzenie jest żadne uszkodzenie, biorąc pod uwagę samochód terenowy. No nie wyobrażam sobie, jakby ten element wyglądał, gdyby był normalnie w normalnym lakierze, nie?
Czy to jest troszkę tak, że to jest taka moda offroadowa? Obserwujesz to tak?
Tak, myślę, że tak, wszyscy chcą to mieć, każdy pyta, ile za to zapłaciłeś, kto ci to robił.
Jak to się robi, takie pytania się pojawiają. No i oczywiście jak to się sprawdza w terenie. No ale to w terenie widać. Samochód jest użytkowany rok czasu. W terenie praktycznie jeździ tylko w terenie albo do terenu i można sobie go obejrzeć i zobaczyć, że tych rys jest bardzo mało albo tych uszkodzeń takich typowo rowodowych jest praktycznie żadnych.
Wszyscy oczywiście znajomi się pytają, kiedy koniec, kiedy ten, wszyscy już się ze mnie śmieją, że to ile czasu już można robić, tak dalej, tak dalej. Ale ja stwierdziłem, że chyba jak go skończę, to mi się po prostu będzie nudziło i będę musiał kupić coś jeszcze innego i znowu wkładać to w pieniądze, bo to trochę wciąga jednak.